Współcześnie Wołyń kojarzy się Polakom jednoznacznie z okrutnym ludobójstwem dokonanym przez ukraińskie oddziały O U N U P A na Polakach w czasie drugiej wojny światowej. Opisywane wydarzenia były na tyle tragiczne, że w naszej świadomości niemal całkiem zasłoniły jakiekolwiek inne wątki historyczne związane z tym miejscem. I tu anegdota będąca najlepszym tego dowodem. Kiedyś podczas wykładu rozmawiałem z pewną panią, która była przekonana, że Wołyń to, cytuję, ta miejscowość, w której Ukraińcy zabili Polaków. Innym razem usłyszałem opinię, że Wołyń to po prostu nazwa zbrodni ukraińskich na Polakach z czasów drugiej wojny światowej. Takie przykłady mógłbym mnożyć. Dobrze obrazują one, jak bardzo słowo Wołyń zrosło się ze zdarzeniami z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego i czwartego roku. Tymczasem Wołyń to kraina historyczna o bardzo długiej i bogatej historii, ważnej zarówno z polskiego, jak i ukraińskiego, czy szerzej ruskiego punktu widzenia. Poznanie jej wielowiekowej przeszłości pozwala lepiej zrozumieć zdarzenia dwudziestowieczne. I właśnie podróż do Wołynia średniowiecznego i wczesnonowożytnego chciałbym zaproponować Wam w dzisiejszym materiale. Zanim jednak przejdziemy do meritum, chciałbym Was wyczulić na komentarze usilnie odwołujące się do zdarzeń z czasów wojennych. Tematy związane ze stosunkami polsko-ukraińskimi, co jako twórca internetowy widzę wyraźnie, są instrumentalnie wykorzystywane przez służby rosyjskie do antagonizowania Polaków i Ukraińców. Także i pod tym filmem pojawią się więc dziesiątki wypowiedzi z fejkowych kont, usilnie odwracających uwagę od tego, czego dotyczy moja opowieść. Bądźcie więc czujni i nie dajcie sobą manipulować. Jak chyba każdy Polak, uważam, że zbrodnię wołyńską należy wyjaśnić, rozliczyć i odpowiednio upamiętnić. Współczesna Ukraina z różnych powodów, mniej lub bardziej logicznych, utrudnia ten proces od lat. Nie zmienia to jednak oczywistego faktu, że sprowadzanie stosunków polsko-ukraińskich wyłącznie do wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ewidentnie gra na korzyść Moskwy. Polecam mieć to na uwadze i nie dać się wrogiej propagandzie. Na początek zacznijmy od sprawy podstawowej, czyli wytyczenia granic ziemi nazywanej Wołyniem. I tu natrafiamy na pierwszy problem, bowiem ulegały one zmianom na przestrzeni wieków. Ogólnie jednak omawiane terytorium zamyka od zachodu rzeka Bug w swoim górnym biegu, od wschodu również rzeki Choryń i Słucz, od północy błotniste obszary poleskie Górnej Prypeci, od południa zaś krawędź tak zwanej Wyżyny Wołyńskiej.
Brzmi to skomplikowanie, więc spójrzmy na to ze współczesnej perspektywy. Obecnie jest to obszar północno-zachodniej Ukrainy, stykający się z granicami Polską od zachodu i białoruską od północy. Zasadnicza część Wołynia zamknięta jest administracyjnie w dwóch obwodach, wołyńskim i rówieńskim oraz częściowo w północnej części obwodu tarnopolskiego. Dla niezorientowanych, obwody są to ukraińskie odpowiedniki naszych województw. Z Zamościa do dawnej stolicy województwa wołyńskiego, Łucka, można dojechać w trochę ponad dwie godziny. Do Włodzimierza, innego bardzo ważnego wołyńskiego miasta, w niecałe półtorej godziny. Chcąc zorganizować sobie wycieczkę po wołyńskich zabytkach, bez problemu można by rano wystartować z Polski, objechać kilka najciekawszych miejsc i wieczorem wrócić do kraju. Przy założeniu gładkiego przejazdu przez granicę, oczywiście. Jest to więc kraina bardzo bliska, ale jednocześnie z różnych powodów odległa i nieznana. Wiemy już, gdzie leży Wołyń, teraz omówmy sobie, jak wygląda. Przede wszystkim od wieków obszar ten wyróżniała wyjątkowo gęsta sieć rzeczna. Miała ona wpływ na ukształtowanie terenu. Wołyńskie rzeki, między innymi Turia, Stochód, Styr, wspomniane Choryń i Słucz, a także ich liczne dopływy, płyną bowiem dolinami ułożonymi względem siebie równolegle, co powoduje, że Wołyń przecięty jest jakby ogromnymi grzędami. Terytorium Wołynia składa się z dwóch obszarów o zasadniczo odmiennym krajobrazie. Jego północna część to piaszczysta, zabagniona, w dużym stopniu zalesiona i stosunkowo słabo zaludniona równina Polesia Wołyńskiego. Południowa część krainy to silnie pofałdowana i pocięta wąwozami Wyżyna Wołyńska, tworząca ciągnącą się południkowo szeroką grzędę, ze względu na niezwykle żyzne gleby, niemal pozbawiona lasów i gęsto zaludniona, gdzie znajdują się najważniejsze miasta historyczne Wołynia i gdzie koncentruje się większość zabytków i pamiątek historycznych regionu. Wołyń od zawsze był miejscem cieszącym się znakomitymi walorami przyrodniczymi. Już wieki temu zaczęto je wykorzystywać gospodarczo. Lasy poleskie na północy pozwalały Wołynianom pozyskiwać drewno. Żyzne ziemie sprzyjały zaś działalności rolniczej. Liczne rzeki ułatwiały transport towarów. Do tego dochodziło umiejscowienie Wołynia na średniowiecznej, potem nowożytnej mapie Europy. Kraina przecięta była ważnymi szlakami handlowymi łączącymi wschód z zachodem. A tam, gdzie szlaki handlowe, tam kolejna możliwość zarobku dla mieszkańców. Opisana charakterystyka regionu miała przełożenie na osadnictwo, już w głębokim średniowieczu bardzo bujne. Pomijając sprawy pradziejowe, u historycznego zarania ziemie wołyńskie zamieszkiwały dość tajemnicze plemiona słowiańskie zwane Dulebami, Bużanami czy Wołynianami. Co do zależności między nimi istnieje wiele sprzecznych hipotez. Jedni twierdzą, że Wołynianie to zbiorcza nazwa na Dulebów i Bużan.
Inni widzą w nich osobne społeczności. Plemiona te, przynajmniej do ostatnich dziesięcioleci dziesiątego wieku, znajdowały się pod silnym kulturowym i gospodarczym wpływem plemion lechickich, czy szerzej zachodniosłowiańskich. Ten stan rzeczy zmienił się wraz z ekspansją Rusi Kijowskiej, państwa założonego u schyłku dziewiątego wieku przez Waregów, którym przewodził słynny Ruryk, wikiński przywódca i protoplasta rodu Rurykowiczów. Około dziewięćset osiemdziesiątego roku Rusini podbili obszar Wołynia. I choć jeszcze przez lata miał to być teren sporny między Piastami a Rurykowiczami, to kraina na długie wieki weszła w orbitę wpływów ruskich. Mimo wszystko utrzymała jednak, jak pisano w dawnych opracowaniach, wybitną swą indywidualność polityczną i plemienną wobec reszty ziem staroruskich pod Rurykowiczami zrzeszonych. Po śmierci Jarosława Mądrego, potomka Ruryka i kolejnego wielkiego władcy Rusi Kijowskiej, ta ostatnia uległa rozbiciu dzielnicowemu. Dobrze znamy to też z naszej historii. Wołyń odegrał w tym okresie bardzo ważną rolę. Jako kraina gęsto zaludniona, z rozwiniętymi miastami i przecięta szlakami handlowymi, stał się drugą po Kijowszczyźnie najważniejszą dzielnicą ruską. Powstałe w wyniku rozpadu dzielnicowego księstwo wołyńskie, właściwie wołyńsko-włodzimierskie, bowiem najważniejszym miastem Wołynia był podówczas wspomniany już Włodzimierz, najpierw podlegało panom kijowskim, jednak szybko zdołało zrzucić tę zależność, a nawet przejąć inicjatywę, jeśli idzie o tytuł najważniejszej ruskiej domeny. W dwunastym wieku księstwo wołyńsko-włodzimierskie połączyło się z księstwem halickim, tworząc księstwo halicko-wołyńskie, zwane też księstwem halicko-włodzimierskim. Wołyń pozostawał sercem tego nowego organizmu. Ruś halicko-wołyńska jako odrębny byt administracyjny istniała między dwunastym a czternastym wiekiem. W międzyczasie na znaczeniu ostatecznie stracił Kijów, zrujnowany pod ciosami mongolskiej ordy. Wołyńska Ruś, choć nie oparła się najeźdźcom, zdołała zachować jako taką autonomię. Przez chwilę miała nawet swojego pełnoprawnego monarchę. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku legat papieża Innocentego czwartego koronował księcia Daniela Halickiego na króla Rusi, tworząc tym samym Królestwo Rusi. Jego potomkowie wprawdzie nie używali już królewskiego tytułu, ale określenie Regnum Rusiae odtąd pojawiało się co jakiś czas w pismach. Choć miało zadatki na przekształcenie się w pełnoprawne, okrzepłe królestwo, ostatecznie księstwo halicko-wołyńskie nie zdołało się rozwinąć w stopniu zbliżonym do Królestwa Polskiego, Węgierskiego czy nawet Wielkiego Księstwa Litewskiego. Duża w tym zasługa wspomnianych już Mongołów, którzy regularnie napadali ziemie ruskie, znacznie spowalniając ich rozwój. Swoje dorzuciły też złe decyzje polityczne ruskich książąt. Przykładowo syn wspomnianego Daniela Halickiego, panujący w trzynastym wieku książę Lew pierwszy Halicki, zaatakował ziemie polskie, konkretnie okolice Lublina. Nie tylko został rozbity przez rycerstwo krakowskie i sandomierskie pod Goźlicami w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku, ale naraził swój kraj na wyprawę odwetową. Kilka tygodni po opisywanym starciu Leszek Czarny przeprowadził na Ruś swoje wojsko. Spustoszyło ono ziemię od Brześcia aż pod Lwów. Pod mieczem piastowskiego księcia musiał ugiąć się także Wołyń.
W kolejnym, czternastym wieku słabnące księstwo stało się obiektem rywalizacji trzech wspomnianych już coraz silniejszych sąsiadów. Świeżo zjednoczonego Królestwa Polski, Królestwa Węgier i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Sytuację Rusi skomplikowała dodatkowo bezpotomna śmierć księcia Bolesława Trojdenowicza w tysiąc trzysta czterdziestym roku. Otruli go podobno ruscy bojarzy, z którymi pozostawał w konflikcie. Krótko po jego zgonie na Ruś rzucili się z dwóch stron Polacy i Litwini. Tych pierwszych wspierali dodatkowo Węgrzy. Walki między Polakami i Litwinami trwały kilkadziesiąt lat. Poszczególne fragmenty dawnego księstwa halicko-wołyńskiego przechodziły z rąk do rąk. Spór zakończyła dopiero Unia w Krewie i powstały w jej wyniku Sojusz Polsko-Litewski. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku oba kraje podzieliły się ziemiami dawnej Rusi. Wołyń przypadł w udziale Litwie, Polacy przejęli ziemię halicką. Osiągnięte w ten sposób porozumienie przetrwało aż do drugiej połowy szesnastego wieku. Współczesna Ukraina w dużym stopniu odwołuje się do średniowiecznych dziejów najpierw Rusi Kijowskiej, potem zaś księstwa halicko-wołyńskiego. Dość powiedzieć, że obecny herb Ukrainy, trójząb, nawiązuje do znaków heraldycznych używanych przez średniowiecznych ruskich książąt. Niemal identyczny symbol widnieje na jednej z monet wspomnianego Jarosława Mądrego. Z tego powodu Wołyń jako kraina historyczna jest więc dla Ukraińców bardzo ważna, jak dla nas Małopolska czy Wielkopolska. W czasach Jagiellonów Wołyń pozostawał więc częścią Wielkiego Księstwa Litewskiego, zachowując jednak znaczną autonomię. Status krainy zmienił się u schyłku rządów ostatniego Jagiellona, Zygmunta Augusta. To w jego czasach, w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku, powołano województwo wołyńskie. Trzy lata później, w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym, na mocy Unii Lubelskiej zostało ono wcielone do Królestwa Polskiego. Przez długi czas historycy ukraińscy uznawali to zdarzenie za przykład polskiej ekspansji, wręcz bezprawnego zaboru ziem ruskich, wbrew woli samych Wołynian i bez ich udziału. Wpisywało się to w szerszą retorykę antypolską, królującą wśród ukraińskich historyków w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, w ostatnich latach na szczęście słabnącą. W rzeczywistości Wołynianie nie zostali do niczego zmuszeni. Złożyli przysięgę na wierność królowi Rzeczpospolitej, wprawdzie pod presją polityczną ze strony ostatniego Jagiellona, ale jednak dobrowolnie, ze świadomością jej korzyści, zachowując szeroką autonomię i poprzedziwszy tę przysięgę negocjacjami, zakończonymi zresztą ogromnym sukcesem. Wołyń reprezentowały wówczas jego szlacheckie elity, między innymi kniaziowie Aleksander Czartoryski, Bohusz Korecki czy Mikołaj Zbaraski. Dołączenie do Rzeczpospolitej nie było jednak decyzją najbogatszych. Negocjacje z koroniarzami poprzedziły wewnętrzne dyskusje na sejmikach lokalnych, podczas których swoją wolę obwieszczała także wołyńska szlachta drobna i średnia. Późniejsze wydarzenia na Sejmie Walnym nie wskazywały ani trochę na to, że szlachta wołyńska była zdominowana przez szlachtę koronną.
Wręcz przeciwnie, mimo słabszej pozycji negocjacyjnej, to Wołynianie stawiali twarde warunki. Atmosferę tamtych chwil świetnie oddała ukraińska badaczka Natalia Starczenko w swojej pracy Ukraińskie światy Rzeczpospolitej. Pośród agresywnej większości dysponującej wszystkimi możliwymi instrumentami władzy stoi grupka ludzi, za którymi nie ma ani państwa, ani żadnego innego formalnego bodaj oparcia dla autonomii. Jedynie pewność siebie i przekonanie, że są narodem poczciwym, który żadnemu innemu narodowi nie ustępuje. Ostatecznie szlachta wołyńska złożyła swoją przysięgę i to przed Litwinami. Wołyń stał się częścią Królestwa Polskiego i Rzeczpospolitej. Nie zrobiła jednak tego pod polskim butem, a jako podmiot polityczny zdolny do podejmowania autonomicznych decyzji. Wynegocjowała po drodze nienaruszalność granic, gwarancje dla swoich praw, urzędowy status języka ruskiego, równouprawnienie prawosławnych i katolików i wiele innych. Po Unii Lubelskiej Wołyń wszedł więc w orbitę wpływów polskich. Część szlachty wołyńskiej samowolnie przejmowała polskie zwyczaje, tradycje, język, a przede wszystkim religię rzymskokatolicką. Owa polonizacja nigdy nie była jednak pełna ani szybka. Zdecydowana większość ruskiej szlachty zachowała swoją odrębność kulturową. W myśl sentencji gente rutenus natione polonus, czyli z pochodzenia Rusin, z narodowości Polak. Wpisywało się to zresztą w szersze zjawisko wielopiętrowej tożsamości, które opisywałem już w jednym z odcinków Encyklopedii Staropolskiej. Duża część szlachty wołyńskiej, mimo konwersji na katolicyzm wielu prominentnych magnatów, pozostawała też prawosławna. Z tego punktu widzenia do postaci takich jak Jeremi Wiśniowiecki czy Konstanty Ostrogski mogą na równych prawach odwoływać się i Polacy, i Ukraińcy. To szczególnie ważne, bowiem zmienia nieco punkt widzenia na różne sprawy. Chociażby na powstania kozackie, które w takim świetle są nie tyle wojną polsko-ukraińską, jak chętnie przedstawiała to dawna propaganda historyczna, a raczej wojną domową ludu ruskiego wywołaną tarciem między ukraińskimi książętami a kozakami zaporoskimi. Ci ostatni zresztą przez długi czas walczyli nie o autonomię państwową, a możliwość przeniknięcia do stanu szlacheckiego. Odłóżmy jednak te rozważania na bok i wróćmy do Wołynia. W Rzeczpospolitej Obojga Narodów kraina ta odgrywała bardzo ważną rolę w życiu społecznym, kulturalnym i politycznym. Przede wszystkim charakteryzowała się ponadprzeciętną liczbą szlachty, mogącej pochwalić się książęcymi korzeniami. Kniaziowskich rodów na Wołyniu nie brakowało. Był on wręcz bodaj największym magnackim gniazdem. To stamtąd wywodziły się tak słynne i potężne rody jak Ostrogscy czy Zasławscy. To, że legitymowały się one pochodzeniem kniaziowskim, oznacza, że protoplastami rodów byli średniowieczni feudalni władcy. Boczne linie ruskich Rurykowiczów czy litewskich Giedyminowiczów, samodzielnie zarządzający niegdyś swoimi domenami. Tyluż to kniaziów mieli Wołynianie już za waregskich, przedmongolskich czasów. Potem, gdy w bratnim Haliczu Rurykowicze całkowicie byli wygaśli, Wołyniowi przybyło ich jeszcze więcej z sąsiedniego Polesia.
Potęga zwierzchniczych władców halicko-włodzimierskich, to jest w czasach księstwa halicko-wołyńskiego, obezwładniła była wprawdzie najzupełniej rozrodzonych kniaziów polesko-wołyńskich, nic im więcej oprócz rozległych posiadłości nie zostawiając, także tytuł jedynie świadczył o dawnej ich udzielności. Lecz pod łagodniejszym panowaniem Litwy kniaziowie odradzają się, przychodzą do poważnego znaczenia, wstępują czynnie w zakres obudzonego na nowo politycznego życia i pozostawiają imię swe w historii. Tak duża liczba kniaziowskich rodów była efektem burzliwych dziejów Wołynia i najbliższych okolic. Przechodzące z rąk do rąk ziemie, będące przedmiotem wojen między Polakami, Litwinami, Węgrami, Mongołami, a potem Tatarami, stały się podatne na powstawanie mniejszych lub większych, długo lub krótkotrwałych mini-państewek, zarządzanych przez co silniejszych możnowładców, mogących przy okazji pochwalić się pochodzeniem od Ruryka czy Giedymina. Ci wystarczająco silni i zdeterminowani kładli podwaliny pod własne rodowe potęgi, które nierzadko trwały przez całe wieki. Przykładowo do rangi jednego z najważniejszych rodów magnackich najpierw Wielkiego Księstwa Litewskiego, potem zaś Rzeczpospolitej Obojga Narodów, już w średniowieczu awansował wspomniany ród Ostrogskich, biorący swe nazwisko od Ostroga na Wołyniu. Ostrogscy wywodzili się według niektórych badaczy jeszcze od Rurykowiczów, a więc korzenie ich familii mogły sięgać nawet jedenastego wieku. Inni protoplastów widzieli w kniaziach z czasów księstwa halicko-wołyńskiego. Wśród Ostrogskich nie brakowało ludzi wielkich. Był nim na przykład żyjący między piętnastym a szesnastym wiekiem Konstanty, hetman, zwycięzca spod Oczakowa, Wiśniowca, a przede wszystkim Orszy, pod którą w tysiąc pięćset czternastym roku rozniósł w pył siły moskiewskie. Po nim jego syn, Wasyl, który z Ostroga uczynił centrum ruskiej kultury i oświaty, zakładając w mieście między innymi słynną akademię. Wreszcie Janusz Ostrogski, którego uznaje się za najbogatszego magnata Rzeczypospolitej początku siedemnastego wieku. Przez wieki kolejni Ostrogscy byli protektorami prawosławia, wyznawcami ruskiej tradycji. Dopiero Janusz przeszedł na wiarę rzymskokatolicką i nie szczędził środków na rozwijanie katolicyzmu na podległych sobie ziemiach. Nie posiadając potomka, a chcąc zabezpieczyć swój olbrzymi majątek, założył tak zwaną ordynację ostrogską, obejmującą, uwaga, dwadzieścia cztery miasta i pięćset dziewięćdziesiąt dwie wsie. Jako że zmarł bezpotomnie, ogromny majątek przeszedł na własność innej słynnej wołyńskiej rodziny – Zasławskich, spokrewnionej zresztą z Ostrogskimi. Bogactwo Ostrogskich i innych wielkich rodów wołyńskich wielokrotnie przewyższało majątki najbogatszych magnatów ziem typowo koronnych, na przykład Małopolski czy Wielkopolski. Miało to swoje negatywne konsekwencje. Województwo wołyńskie i inne ziemie ruskie stały się w siedemnastym i osiemnastym wieku w zasadzie prywatnymi terenami magnackimi, na których wpływy administracji państwowej były ograniczone do minimum. Oprócz wspomnianych Ostrogskich i Zasławskich do słynnych rodów kniaziowskich Wołynia należeli Wiśniowieccy, którzy wydali nawet króla, Michała Korybuta. Czetwertyńscy, wywodzący się od Rurykowiczów z gniazdem rodowym Czetwertnia nad Styrem, Czartoryscy z Czartoryska i Klewania, Sanguszkowie będący potomkami Giedyminowiczów, Poryccy, Koreccy, Trubeccy, Nieświccy i wielu, wielu innych.
W miarę gaśnięcia rodów wołyńskich, ruskich, majętności kniaziowskie przejmowały familie z innych stron Rzeczpospolitej. Radziwiłłowie, Lubomirscy, Jabłonowscy czy Chodkiewiczowie. Bogactwa żyznych ziem Wyżyny Wołyńskiej oraz ogromnych lasów Polesia Wołyńskiego powodowały, że właśnie na Wołyniu w ciągu wieków wyrosły fortuny najpotężniejszych rodów magnackich Rzeczypospolitej, a w szczególności litewsko-ruskich rodów kniaziowskich, które miały tu swoje gniazda rodzinne. W miarę słabnięcia Rzeczpospolitej demokracja szlachecka stopniowo zamieniała się w oligarchię magnacką. Przekształcający się system, choć osłabiał państwo jako całość, wzmacniał jego najbogatszych obywateli, także tych, którzy na Wołyniu mieli rozliczne majątki. Kraj popadał w ruinę, a jednak zamki zamieniano w pałace, prywatne fortuny rozrastały się. Jednocześnie pogłębiało się rozwarstwienie społeczne. Na Wołyniu było to odczuwalne znacznie bardziej niż na ziemiach koronnych. Posłuchajmy Józefa Ignacego Kraszewskiego, który tak opisywał Wołyń już po upadku Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Wołyń i był, i dzisiaj jest jeszcze krajem panów i możnych. Teraz dopiero ogromne ich dobra, rozdrabniające się na coraz mniejsze, dzielić się zaczynają na drobne posiadłości szlacheckie. Tu nic pospolitszego dawniej nie było nad księcia, hrabiów i mających pretensje do hrabiostwa. Mało tu drobnej szlachty, wsi niewielkich i domków małych. Jaśnie oświeconych, jaśnie wielmożnych, pełno wszędzie. Opisywane przez Kraszewskiego zjawisko i związane z nim zaburzone stosunki społeczne ułatwiły już u schyłku dziewiętnastego i dwudziestego wieku budowę mitu polskiego pana w opozycji do ruskiego czy ukraińskiego chłopa. Sytuacja na Wołyniu była jednak wyjątkowa i nijak się miała na przykład do tej na Mazowszu czy Podlasiu. Wyjątkowa pozycja magnaterii, ruskich kniaziów, oprócz konsekwencji negatywnych miała też pozytywne. Mianowicie odbiła się korzystnie na krajobrazie Wołynia. Dzisiejsza północno-zachodnia Ukraina nasycona jest dawnymi magnackimi zamkami i pałacami oraz fundacjami w postaci kościołów, kolegiów i klasztorów. Stan wielu z nich jest opłakany, inne po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zostały częściowo lub w całości zrewitalizowane. Do najsłynniejszych obiektów związanych z dawną magnacką kniaziowską historią Wołynia należy Zamek Ostrogskich w Ostrogu, czyli rodowa siedziba opisywanej już familii. Do niej można dołączyć także ruiny Zamku Ostrogskich w Dubnie czy Starokonstantynownie, Zbaraskich w Tokach, Koreckich w Korcu czy Malińskich w Nowomalinie, a także Zamki Królewskie w Łucku czy Krzemieńcu. Nie można zapominać też o pałacach Lubomirskich w Dubnie, Wiśniowieckich w Wiśniowcu, Sanguszków w Zasławiu czy Zbaraskich w Białokrynicy. A to tylko garść przykładów. Gdy uświadomimy sobie, że wszystko to znajduje się na obszarze o powierzchni porównywalnej do województwa mazowieckiego, łatwiej wyobrazić sobie, jak aktywną, a co za tym idzie ważną częścią dawnej Rzeczpospolitej był obszar województwa wołyńskiego.
Zabytkami nasycone są też najważniejsze miasta wołyńskie. Wśród nich najstarszy, będący dawniej stolicą księstwa wołyńskiego Włodzimierz, z zespołem prawosławnego katedralnego Soboru Uspieńskiego, którego początki sięgają dwunastego wieku. Po nim szczególnie ważny jest Łuck, czyli stolica Wołynia z czasów pierwszej Rzeczypospolitej. Warto wspomnieć też o Ołyce, czyli od szesnastego wieku ruskiej siedzibie Radziwiłłów, czy Dubnie, miejscu, w którym organizowano w dobie staropolskiej słynne jarmarki, jedne z największych w kraju. Wędrując po Wołyniu można natknąć się też na dziesiątki mniejszych lub większych świątyń katolickich i prawosławnych, budynki obronne, cmentarze, miejsca pamięci, pomniki. To w tej krainie znajdują się też miejsca szczególnie istotne z punktu widzenia dziejów Polski i Ukrainy między szesnastym a osiemnastym wiekiem. Mowa chociażby o polu bitwy pod Konstantynowem z tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku, Beresteczkiem z pięćdziesiątego pierwszego roku, czy słynnym zamku w Zbarażu, bronionym przez Jeremiego Wiśniowieckiego w roku tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym. W dobie dawnej Rzeczypospolitej Wołyń najpierw bujnie rozkwitał, aby w połowie siedemnastego wieku zostać zdewastowany przez powstanie kozackie Bohdana Chmielnickiego. Wojna ta i następujące po niej zrywy kozackie pozostawiły po sobie zniszczone zamki, spalone miasta i wsie, zrabowane pałace, dwory, klasztory, rozpędzoną i zdziesiątkowaną ludność. Nie powróciły już potem do dawnej świetności takie miasta jak Łuck, Krzemieniec, Włodzimierz. Od połowy siedemnastego wieku rozpoczął się powolny upadek gospodarczy pierwszej Rzeczpospolitej, który ostatecznie doprowadził do rozbiorów kraju u schyłku wieku osiemnastego. Zanim to nastąpiło, Wołyń stał się areną walk z Rosjanami w wojnie w obronie Konstytucji trzeciego maja. Pod Zieleńcami zwycięstwo nad Moskwą odniósł Józef Poniatowski. Potem pod Włodzimierzem wojsko rosyjskie odparł Tadeusz Kościuszko. Ba, pierwsze ordery Virtuti Militari przyznano w wołyńskim Ostrogu. Te wszystkie symboliczne wydarzenia spowodowały, że Wołyń stał się krainą ważną także dla tożsamości polskiej. W ten sposób stopniowo tworzył się trudny do rozwiązania spór o to, kto ma większe prawo do Wołynia – Polacy czy budujący swoją własną tożsamość Ukraińcy. A to nie koniec komplikacji, bo w wieku osiemnastym i dziewiętnastym do całego zamieszania włączała się jeszcze Rosja, która po rozbiorach przejęła zdecydowaną część Wołynia, tworząc na tym obszarze gubernię wołyńską. Zaborca szybko zaczął po swojemu kształtować cały rejon, sprowadzać doń osadników niemieckich, rugować tożsamość rusko-polską, będącą spadkiem po dawnej Rzeczpospolitej na rzecz tej rosyjskiej. Gdy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku zaczęły rodzić się tożsamości narodowe we współczesnym tego słowa znaczeniu, sytuacja na Wołyniu była więc bardzo skomplikowana. Wołyń, zajmując sam środek ziem ruskich, liczy pomiędzy swoimi mieszkańcami największy procent Rusinów. Po nich idą ze względu na liczbę Żydzi, dalej Rosjanie, Niemcy, Holendrzy i Tatary. Rusinów się liczy według danych z tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku osiemdziesiąt siedem przecinek cztery procent ogółu zaludnienia. Z Rusinów szlachta, duchowieństwo katolickie i mieszczanie mówią po polsku i po rusińsku, lud zaś i duchowieństwo greckie mówią tylko po rusińsku. Język wyższego towarzystwa i literacki jest polski, urzędowy i szkolny rosyjski.
Znamienne jest, że autor tych słów, Fortunat Nowicki, nie mówi o Polakach. Dlaczego? Bo zgodnie z logiką dawnej Rzeczpospolitej nie widzi sprzeczności w tym, że Rusin może uważać się równolegle za Polaka. W myśl wspomnianego gens Ruthenus natione Polonus. Rozgraniczenie to następuje dopiero w kolejnych latach i idzie zazwyczaj po linii religijno-językowej. Jest też efektem wojny o rząd dusz między działaczami rosyjskimi, ukraińskimi i polskimi. Jej przebieg wykracza poza ramy tematyczne dzisiejszego odcinka. Dość powiedzieć, że jednym z jej elementów było manipulowanie faktami historycznymi, także tymi związanymi z pierwszą Rzeczpospolitą. I tak Jeremi Wiśniowiecki, Rusin z dziada pradziada, stał się polskim bohaterem narodowym i wrogiem Ukrainy, której elity zaczęły odwoływać się z jednej strony do tradycji staroruskich, ale z drugiej do kozaczyzny zaporoskiej. Rzeczpospolitą Obojga Narodów traktować przy tym jako państwo wrogie, choć współtworzyły ją te same ruskie rody, co Ruś Kijowską czy Księstwo Halicko-Wołyńskie. Pierwsza i druga wojny światowe ostatecznie wywróciły do góry nogami stary porządek świata. Wzmocniły antagonizmy, dały pole popisu twardym szowinizmom, popychającym ludzi do najgorszych czynów. Na Wołyniu zjawisko to miało straszne konsekwencje. Ukraińskie oddziały U P A dokonały na naszych rodakach ludobójstwa tak strasznego, że odtąd Wołyń nam, Polakom, kojarzy się przede wszystkim z ową zbrodnią. Nie chcąc pomniejszać jej znaczenia, ani nie negując, że jej ofiary powinny być należycie upamiętnione, zachęcam, aby mimo wszystko od czasu do czasu na dzieje Wołynia spoglądać z szerszej perspektywy. Historyczne dziedzictwo tej krainy nie jest dziedzictwem wyłącznie polskim, ani wyłącznie ruskim, ukraińskim. Tak jak dawna Rzeczpospolita nie była wyłącznie Polską czy Ukrainą. To wszystko może dzielić, ale może też przypominać, że w naszej historii były momenty, wcale nie takie krótkie, kiedy funkcjonowaliśmy w relatywnej zgodzie. A jakiemu krajowi zależy, abyśmy o tym nie pamiętali? Aby Wołyń kojarzył się nam wyłącznie z ludobójstwem? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Możecie też wesprzeć mnie finansowo za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube oraz wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!